Po ciszy Wielkiej Soboty przychodzi czas na Wigilię Paschalną, najważniejszą celebrację całego roku liturgicznego. Po tym, jak Kościół trwał na modlitwie przy Panu, który był pogrzebany, chce teraz ogłosić zmartwychwstanie tego Pana. Święty Augustyn mówi, że ta Wigilia Paschalna, wieczorna liturgia w przeddzień Niedzieli Zmartwychwstania, rozpoczynająca tę Niedzielę Zmartwychwstania, jest najważniejszą ze wszystkich wigilii, bo ona ogłasza to, co jest istotą naszej wiary. Próżna byłaby nasza wiara, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał. Ta noc odnosi się do innej nocy, nocy przejścia Izraelitów przez Morze Czerwone. Tak jak Mojżesz przeprowadził suchą nogą naród wybrany przez Morze Czerwone, tak Chrystus przeprowadza nas z ciemności do światła, z grzechu do chwały. Mówi o tym orędzie paschalne, które jest pięknym śpiewem tej liturgii. Z tego orędzia wzięliśmy tytuł naszych tegorocznych katechez. Orędzie opowiada o nocy zmartwychwstania. Mówi, że ta noc jest przedziwna, jest piękna. Ta noc była konieczna. Tak jak konieczne było wyjście Izraelitów, tak konieczna była ta noc śmierci Jezusa Chrystusa, po to, by po niej nastał brzask zmartwychwstania. O zaiste błogosławiona noc, śpiewa kapłan czy diakon w czasie tego orędzia. Jedyna, która była godna poznać czas i godzinę zmartwychwstania Chrystusa. O tej to nocy napisano, a noc jako dzień zajaśnieje oraz noc będzie mi światłem i radością. Noc jest czymś przykrym dla człowieka. Nie lubimy nocy, boimy się ciemności. Ta noc jest niezwykła. Tę noc rozświetla nie blask latarń, lamp czy blask naszych żarówek w domach. Tę noc rozświetla blask zmartwychwstania Chrystusa. Dlatego noc będzie mi światłem i radością, nawet w czasie pandemii koronawirusa. Jednym z piękniejszych przedstawień ukrzyżowania jest ołtarz Isenheim.
Jest to retabulum ołtarzowe, czyli nastawa ołtarzowa wykonana w początku XVI wieku dla kościoła klasztornego Antonitów w Isenheim koło Kolmaru w Alzacji w dzisiejszej Francji. Składa się ono z dwóch par skrzydeł i korpusu. Jest dziełem wybitnego malarza niemieckiego Matthiasa Grünewalda. Możemy zobaczyć w tym pięknym wizerunku trzy autonomiczne części, trzy odsłony. I każda z tych odsłon zależna była od roku liturgicznego. Dni pasyjne, związane z rozważaniem męki pańskiej, a więc także Wielki Piątek, eksponowano pierwszą odsłonę, kiedy ołtarz był całkowicie zamknięty, a pozostałe odsłony w niedzielę albo w święta. Na obrazie widzimy obok patronów zakonu świętego Antoniego i świętego Sebastiana monumentalną scenę ukrzyżowania Jezusa Chrystusa. Po prawicy Jezusa u stóp krzyża stoi święty Jan Ewangelista, który podtrzymuje mdlejącą Marię, matkę Jezusa. Bliżej zaś samego ukrzyżowanego znajduje się opłakująca go postać Marii Magdaleny. A po lewej stronie Chrystusa stoi Jan Chrzciciel, u którego stóp baranek Boży, z którego boku sączy się do kielicha krew. A oto druga odsłona ołtarza z Isenheim. Ta odsłona zawiera dwie kluczowe sceny. Sceny, które były pokazywane w dni powszednie, a także w uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego. Po lewej stronie widzimy zwiastowanie, moment, w którym Bóg stał się człowiekiem, moment wcielenia. A po skrajnej drugiej stronie, po prawej, widzimy zmartwychwstanie, moment, w którym Bóg człowiek zwyciężył więzy śmierci, pokruszył otchłań i wyprowadził z niej ludzi tam przebywających, to znaczy zbawił wszystkich. Od wcielenia do zmartwychwstania. Tak toczy się bieg naszego życia. Od Bożego Narodzenia, od zwiastowania wcześniej, poprzez nasze różne trudy, zmagania, aż po zmartwychwstanie, które obchodzimy w tych dniach. Zdumiewa nas ta scena zmartwychwstania Matthiasa Grünewalda, gdzie Chrystus w pięknym blasku, niby słońce, wschodzi na horyzoncie świata i w ten sposób pokazuje, że zwycięża wszystko. Ludzie patrzyli na tego Chrystusa cierpiącego, ukrzyżowanego. Widzieli nad ołtarzem w predelli złożenie ciała do grobu, ale wiedzieli też, że to ciało powstało z martwych, że grób Jezusa jest pusty.
Symbolem zmartwychwstałego Pana jest baranek. Baranek, na którego wskazał Jan Chrzciciel, Agnus Dei, baranek, który gładzi grzech świata. Ale symbolem zmartwychwstania Chrystusa jest także zając. Może niektórzy są zaskoczeni tym właśnie faktem. Rzeczywiście w naszej kulturze popularnej zając wygrał z barankiem, ale dawno, dawno temu także to zwierzę było traktowane jako symbol zmartwychwstałego Pana. Zając zmienia w ciągu roku swoje futro i ten fakt został zinterpretowany przez świętego Ambrożego jako symbol zmartwychwstania i przemiany. W innych pismach dawnych chrześcijańskich zając, który czmycha pod górę, jest interpretowany jako symbol chrześcijanina, który ucieka przed diabłem i ratuje się u Chrystusa. Zające także mogą uosabiać kogoś słabszego, który poprzez wzmocnienie przez Chrystusa zwyciężył nad złem. Jeśli widzimy dzisiaj wokół nas tak wiele różnych postaci zająca, pamiętajmy, że od dawna jest on symbolem zmartwychwstania Chrystusa. WielkaSobota, Wielkanoc w Polsce to święcone, tradycyjny obrzęd święcenia pokarmów, które odbywały się bardzo uroczyście, zwłaszcza w wieku XVIII, XVII, kiedy jeżdżono po różnych wsiach, po miastach, aby to święcone przygotować i sporządzić. Zofia Kossak-Szczucka w swojej książce Rok Polski, obyczaj i wiara pisze takie słowa. Święcone to piękna tradycja. Cóż stąd, że niegdyś pogańska? Wszystko, co poprzedzało chrześcijaństwo, było przeczuciem lub oczekiwaniem. Przez święcenie pokarmów Kościół błogosławi byt doczesny. Podkreśla dostojność ciała, które dziś właśnie osiągnęło nieśmiertelność. Jedzenie stanowi afirmację życia. Chrystus Pan po zmartwychwstaniu jadł miód i rybę, by przekonać uczniów, że jest żywym człowiekiem, nie zjawą. Chleb, ser i sól, barwione jajka, skromne pokarmy codzienne wchodzą jako aktorzy na scenę, gdzie rozgrywa się kulminacyjny punkt wielkiego Bożego cyklu. Bóg udziela nieraz rzeczom nierozumnym mocy przyczyniania się do ludzkiego zbawienia. Dlatego wszystko jest godne szacunku. I ten okruch chleba, co nie powinien spaść na ziemię, i sól, i jajko. Tak Zofia Kossak-Szczucka o święconym. Te pokarmy są symbolem oczywiście zmartwychwstałego Pana. W Polsce znanych jest kilka technik zdobienia jajek. Najstarsza polska pisanka, która pochodzi z X wieku, została znaleziona w trakcie wykopalisk archeologicznych w Ostrówku na Opolszczyźnie. Wykonana była techniką batikową, najbardziej rozpowszechnioną wówczas w Polsce.
Na jajko nakłada się za pomocą specjalnego lejka wzór z roztopionego wosku, a następnie wkłada się je do roztworu farby. Mamy wiele innych sposobów dekorowania tych naszych potraw, jajek, ostrymi narzędziami, oklejania czy naklejania różnych wycinanek na te jajka. Kiedy w niedzielę wielkanocną składamy sobie życzenia i dzielimy się poświęconym jajkiem, bierzemy udział w misterium, które było jeszcze przed chrześcijaństwem, a któremu zmartwychwstanie Chrystusa nadało nowy sens. Chrystus nadał sens naszemu życiu. Jednym z symboli budzącego się życia, jednym z symboli zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, tego, co dzieje się w czasie świąt paschalnych, jest jajko. W poranek wielkanocny jajka znajdziemy na naszych stołach. Będą dużo bogatsze niż ten przygotowany przeze mnie na chwilę Wigilii Paschalnej stół. Będzie na nich wiele potraw, wiele smakołyków, które tradycyjnie spożywamy w czasie Wielkanocy. Choć nie będzie tradycyjnego poświęcenia pokarmów w kościołach, zadbajmy o to, by rozpocząć śniadanie wielkanocne od wspólnej modlitwy. Na stronie internetowej płockierodziny.pl i na wielu innych stronach znajdziemy tekst tej modlitwy, którą powinien przeczytać ojciec lub najstarszy z domowników. Niech tak rozpocznie się nasze śniadanie od przywołania sensu tej nocy i tego dnia wielkanocnego. A kiedy będziemy się spotykali, kiedy będziemy się cieszyli w gronie najbliższych, nie mogąc odwiedzić innych, ze zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, pozdrawiajmy się słowami: Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Noc będzie mi światłem i radością, dlatego że Pan zmartwychwstał.